Cześć, tu Marek. Zostajemy jeszcze we Flachau, jeszcze kilka tras nam zostało. Dzisiaj numer trzy. Będziemy zjeżdżać ze szczytu Grießenkareck. Na szczyt wyjeżdżamy kolejką Starjet, trójka. Dość charakterystyczna, bo pomarańczowe zamykane krzesła. osiem osób mieści. Tutaj macie ją w całej okazałości. I zjeżdżamy mniej więcej z tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem. Różnica poziomu do pokonania to będzie dwieście sześćdziesiąt trzy. I tak naprawdę mamy tutaj możliwość przeskoczenia prawie wszędzie. Jedyne co nie będziemy mogli jeżdż-, jechać na prawo, no bo tam, że tak powiem, znajduje się właśnie, e, kolejka i poza nią już nie ma tras. Oczywiście jeżdżą osoby, które lubią jeździć poza trasami, ale na początku, jakbyśmy się obrócili, to możemy zjechać do kotła. Mogliśmy też pojechać, e, trasą numer siedemnaście, e, czyli Flying Mozart. Tutaj możemy odbić też na trasę numer, e, dwanaście. Też zjedziemy, była pokazywany, był też film u mnie na kanale. A tutaj przed chwilą minęliśmy, e, Space Jeta, e, siódemkę, trójkę, czyli siódma trasa, e, wywozi nas i możemy zjechać, e, trasami numer siedem. One są jak najbardziej z lewej strony, od tej, od tego miejsca, gdzie my jedziemy. Mamy wielką, szeroką łąkę i tak naprawdę albo jedziemy blisko lewej strony, albo prawej strony. Tutaj mamy trójkę właśnie bardziej na prawo, położoną bliżej wyciągu. Ja wybrałem takie trzy A. Tutaj e, widzimy górną stację Starjeta dwójki. Właśnie, o, przybliżyłem, podjechałem. Krzesło, jak widzicie, też zamykane. Pewnie pojawi się u mnie też na kanale. No i tutaj mamy możliwość albo pojechania dwójką, co później na, przy końcu, e, przy lesie, żeby zjechać do trójki, trzeba będzie odbić na prawo. Ja to prawo, że tak powiem, troszeczkę wcześniej wybieram i dojeżdżam do trasy, którą przed chwilą, e, Wam też pokazywałem, że można było odbić. I tutaj już jest zjazd wzdłuż, e, kolejki, wzdłuż, e, krzesła. Tak naprawdę w tym momencie znajdujemy się, jak widzicie, e, pomiędzy dwoma krzesłami, pomiędzy dwójką i pomiędzy trójką, którą wyjeżdżaliśmy, mm, do góry. To jest ostatnia taka prosta. Mniej więcej do przejechania mieliśmy półtora kilometra. Tutaj przy końcu można odbić na tak zwaną Elkę i też dostać się do, e, dwójki. Jeżeli ktoś chciałby jeszcze jechać, e, dalej, to ma taką możliwość. Ja oczywiście, e, kończyłem tutaj przy Star-, Starjecie trójce.
I tak jak mówiłem, siedemnaście procent mniej więcej wychodziło średniego nachylenia, więc jest całkiem spokojna ta trasa, dużo możliwości zjazdu i jak widzicie wreszcie jakieś takie bardziej płaskie elementy przeważają. To nic, do, do usłyszenia. Pozdrawiam, Marek.